Cześć moi drodzy, pozdrawiam z parkingu podziemnego w galerii handlowej w Pekinie. Za mną możecie zobaczyć hub do ładowania od NIO. 20 stanowisk po 120 kW. Zobaczcie, mamy tutaj NIO Power. Dlaczego NIO coś takiego robi? NIO słynie generalnie z Power Swap Stations, czyli stacji wymiany baterii, ale nie wszyscy decydują się na zakup samochodu bez baterii i polegają tylko i wyłącznie na swapach, na wymianach baterii, ale niektórzy po prostu kupują samochód z baterią i wtedy normalnie korzystają z infrastruktury do ładowania i ładują swoje samochody. I stąd właśnie NIO rozwija również oprócz Power Swap Stations swoją infrastrukturę do ładowania, ale tak jak możecie zobaczyć, nie ładują się na niej tylko i wyłącznie samochody marki NIO. O, zobaczcie, jakie ładne logo. Tak, by the way. Nie ładują się tutaj tylko samochody marki NIO. Te huby do ładowania od NIO są również otwarte publicznie dla wszystkich innych marek. Więc możecie zobaczyć Tesla, Mercedesa, EQS-a czy Zeekra 001. No i tak jak wspomniałem, 20 stanowisk po 120 kW. Tak to, moi drodzy, się prezentuje.